Cześć, z tej strony Adi, witam w swoim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na niesamowitą przygodę. Tak jak pewnie widzicie po tytule, dzisiaj sobie trochę pogramy w gałę. Nie, tak już na serio, dzisiaj sobie zrobimy z kumplem treningowym, z Dawidem, którego już znacie z poprzednich filmów. Zrobimy sobie trening, prawdopodobnie będzie to trening driblingu, bo tak chciał Lakoś. A czemu, teraz może spytacie, czemu mi to jest obojętne? Nie mam jakiegoś planu przygotowawczego, nie wiem, żeby poprawić określone aspekty. No niestety 3 tygodnie temu, gdzieś tam już wspominałem, chłop mi stłukł palucha u stopy i od tego czasu niestety nie mogę regularnie trenować po prostu, bo ten ból, on tak trochę faluje, raz jest, raz znika, raz ten palec jest bardziej spuchnięty, raz mniej. No i tak od 3 tygodni się troszkę męczę, trenując plus minus 2 razy w tygodniu. Oczywiście piłkarsko, bo siłownia tam spokojnie, można sobie trenować cały czas. Także forma jest warzywna, ale w sumie graliśmy sobie sparring i w tym sparingu z moim klubem wygraliśmy 2-1 i nawet udało mi się jako bonusowo strzelić taką brameczkę. Także to w sumie jak na stłuczony palec nie jest źle. No w sumie nigdy jeszcze w samych gaciach was nie witałem. Żartowałem, to nie gacie, to jest lajka. No, także wybierzemy sobie pewnie jakieś ćwiczenia z e-booka dla pomocników. No i część pewnie sobie wymyślimy na poczekaniu. Znaczy może nie wymyślimy, ale dobierzemy na poczekaniu. Ja pewnie bym chciał coś z przyjęciem troszkę poćwiczyć, bo szczególnie z powietrza, bo ten aspekt trochę wydaje mi się, że kuleje. No i ogólnie się chcę trochę poruszać, bo kondycja, no niestety 3 tygodnie to już jest całkiem sporo takich nieregularnych treningów, ta kondycja niestety troszkę podupada i jest to zauważalne. No więc ja się cieszę, że w ogóle się poruszam, że sobie pogram, że coś sobie zrobimy. Także co, no idziemy na boisko chyba już, co? A i sorry za nie najlepszy dźwięk pewnie, bo nie mam tego, nie mam mikro podpiętego. No ale trudno, jakoś myślę, że damy sobie z tym radę. Tu zawczasu.
Ja nie czułem tego aż tak, bo czułem, że lekko się obciera. Zdjąłem to, nie?
No.
Zacząłem taką tartę i następnego dnia, jak kurwa chciałem w ogóle iść na ten, na w ogóle wyjść z domu.
Nagrywam to, co mówisz, żeby nie było. Że pokryją.
Co?
Nagrywam to, co mówisz, żeby nie było.
Poczekaj, założę koszulkę, żeby nie było tak, wiesz, pokazywać tak.
Tłumacz się. Tłumacz się. No w ogóle wychodzi na to, że Dawid ma rozwalone pięty, więc będzie trenował w ogóle bez butów, także zapowiada się w ogóle szampański trening. <laughs> Jeden rozwalony, drugi bez butów, pięty rozwalone. Dobra, zobaczymy.
Nie ma wymówek.
Ty w sumie się nastawiłem, że będziesz chciał dribbling trenować.
Ale możemy też dribbling zrobić normalnie.
Możemy coś z e-booka dla pomocników moich wziąć, jakieś ćwiczenia. Że jakaś plyometria? Chociaż ja w sumie wczoraj na siłce byłem, ale to... No nie wiem. Bo to bez butów to będziesz się ślizgał pewnie.
W czym? No co ty, chłopie, kurwa.
A masz ten, masz podeszwę, masz ten gripową? Nie, nie masz.
Nie coś.
To byś miał te takie kuleczki, to wtedy. No siemanko, pierwsze ćwiczenie było ćwiczeniem takim jeszcze troszeczkę rozgrzewkowym. Mieliśmy sobie tutaj trzy stacje. W pierwszej serii dobiegaliśmy po kolei do białej, niebieskiej i żółtej. Biała to były podania z obu stron, niebieska to były podania już z wolejka, czyli z powietrza i żółta to była główka. W drugiej serii robiliśmy sobie to na komendę, czyli gość naprzeciwko po prostu mówił, do którego grzybka osoba wykonująca ma podbiec.
Dobrze, musi być trudne.
Mamy coś najgorsze w tej serii. Daj na drugą, druga.
Nie.
Daj jeszcze wyżej.
Nie.
Jeden.
Zielony.
Co? To jest żółty.
No to żółty, kurwa. Tak, kurwa, niebieski.
Tu. Sorry. Przepraszam, mnie ten zielony.
Żółty.
Jest.
Żółty.
Jest. Ojej, źle policzyłem. Daj jeszcze raz, daj jeszcze raz.
Biały.
Tu.
Biały.
Tu.
Dawaj. Niebieski.
Jest, tu.
Niebieski.
Tu.
Nie. Biały.
Tu.
Żółty.
Jest.
Dobra, tutaj. No leci.
Żółty. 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 Odsunąłeś go trochę. Dawaj. Niebieski. Pokaż, pokaż gdzie. Niebieski. Biały.
Dobra.
Sorry. Dobra, idź, idź. Żółty. Żółty.
Dobra. Biały. Biały. Niebieski. Niebieski. Żółty. Dobra.
Od drugiego ćwiczenia skupiliśmy się już na prowadzeniu piłki i wykończeniu.
Ej, wiesz co, chyba będę problemy gałę.
Dla mnie to było coś fajnego, dlatego że ja przez prawie miesiąc nie używałem praktycznie prawej nogi, jeżeli chodzi oczywiście o jakieś większe dystanse, bo na krótko jakieś podanka to sobie oczywiście grałem, ale jeżeli chodzi o dłuższe czy przerzuty, czy strzały, to niestety ta noga była wykluczona, więc to mi troszeczkę też pokazało, jak traci się czucie w nodze, nie używając jej przy strzałach czy przy podaniach.
Twoje. Jesteś, żyjesz? Aha, bo ty jesteś bez butów, zapomniałem, że ciężej ci będzie przyjmować tego koła, bez kitu. To może po ziemi ci ją dawać.
Strasznie ciężko wyczuć odległość, ale to tak <laughs> swoją drogą.
No bo z daleka w sumie nie wyglądało, jakbyś nie miał butów.
Jedna osoba wykonuje przerzut, osoba naprzeciwko przyjmuje kierunkowo, czyli nie gasi jej nigdzie, tylko przyjmuje od razu do przodu, wjeżdża na grzybek, wykonuje zwód i następnie celuje między grzybek a słupek, który mamy ustawiony na bramce.
Dawaj, jedź, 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 jedź.
No tutaj Wam zapomniałem pokazać, także my sobie celujemy między grzybek a słupek i dopiero wtedy zaliczaliśmy sobie punkt.
Próbuj, próbuj. Gdzie masz coś do niegoli? Jedź, jedź, jedź. Próbuj, wyprowadź, wyprowadź. Dobra. Dawaj. Znowu do przodu. Mam w głowie, że jedziesz do przodu i jakoś nie mogę ci dać takiej... Dobre, jedź, jedź. Dobra, daj od razu. Dawaj, dawaj, jedź, jedź, jedź. Blisko. Dobra. To mógł być wybity palec, ej.
Ojej, wybacz. Przyjmiesz, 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 dawaj.
Nie wyszła.
Dawaj.
Teraz? Dobra. Oj, oj, oj. Popraw, popraw. Na lewo, na lewo. Dobra, bezpiecznie widzę. Dobra, 2-2. Dobra.
Przyjęcie, przyjęcie, dawaj. Od razu daję. Dawaj, jedź. Dostałeś znowu. To, czego się boisz. 8-7. Dawaj, pod piłę. Popraw, popraw. Dobre. Oj, oj, oj. Dobra, jest. 9-8, tak? Taką chciałem. Dobra, 10-9, dobry wynik. Ojej, ale dam, przyjmie.
Źle ustawiłem, kurde.
O, idealna. To była idealna piła.
W trzecim ćwiczeniu mieliśmy przyjęcie kierunkowe raz z jednej strony, raz z drugiej strony, następnie szybkie przyjęcie w stronę partnera, zwód i oddanie celnego strzału, podania, przerzutu, co tam sobie wolimy, byle żeby trafić znowu między grzybek a słupek, którego też Wam nie pokazałem, bo jakoś, nie wiem, jakoś mi się zapomniało.
Jest. Zobacz, ale dobra, dałeś radę, dałeś radę. Jest. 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 Sorry. Dawaj, dawaj, ustaw. Jest. Jest.
Jest. Dobry to. Ja tu rzucę Jest. To piłka się do nich przykleja. Dawaj, dawaj. Jest. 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 Pierwszy kontakt już nie no, żeby wiesz. Aj.
Kurwa, same słupki.
Jest. Jest. Dawaj, nie. Jest. No zobacz, jak hamuje.
Kolejne ćwiczenie chciałem w sumie ja, żeby właśnie sobie uruchomić tę prawą nogę. Tutaj nie chodziło dokładnie o palca, którego Wam pokazywałem na początku, tylko chodziło o mięsień obszerny boczny, z którym miałem problem no, na kwarantannie troszkę się zajechałem, potem po kwarantannie zaczęliśmy mocno trenować i ta noga niestety nie wytrzymała tych trudów. I tutaj chciałem sobie troszkę pouderzać, żeby się upewnić, że wszystko z nogą jest już w porządku. No i na szczęście wszystko jest w porządku, poza tym, że jest strasznie jeszcze niecelna.
Albo może być 5. Zmienimy.
2-0. Co wyskoczyło, ale też oglądałem. Dobra.
Tak dobrze, nie?
Zaliczam?
Nie. 3-1.
2.
Ale trafiłem.
Jest. Dobre, 2-2.
W ostatnim ćwiczeniu robiliśmy sobie kerwerka, następnie prowadzenie piłki w kierunku partnera, szybka klepka, oddanie strzału, obiegnięcie grzybków, które są przed polem karnym i wyczekanie na wrzutkę od partnera, po czym oddanie w miarę możliwości celnego strzału.
Dawaj, rączki, rączki, chodzą, ej.
Dobra, dawaj.
Sorry, dawaj. Ile tego robisz? 20 łącznie?
No.
A, ja dziewczyna, sorry. Można? Dobry wybór.
Kurwa.
Dawaj, dawaj.
8. Ile to? A, jeszcze.
Jest.
Łańcuch też to było. No, statysta to wiesz.